Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. <laughs> Dzisiaj taki trochę nietypowy nawet jak na mnie odcinek. Taki, będąc w Indiach i publikując pierwsze filmiki, dostałam bardzo dużą krytykę odnośnie tego, że nie używam tych krzesełek w samochodzie, tak? W sensie dla dzieci, car seat, i odnośnie mojego montażu i chłamu, jaki wrzucam do internetu. No i miałam lekką załamkę <laughs> po jakichś 3 tygodniach w Indiach, to było jakoś po 4 chyba filmikach w internecie. Odnośnie głównie tego tych krzesełek w samochodzie. No i tam zrobiłam taki monolog do kamery. Potem stwierdziłam, że to takie trochę pożal się Boże i go nie wstawiłam. Ale <clears throat> teraz jestem trochę też w takim nastroju, do tego troszeczkę jestem chora i mam też taki troszeczkę stresujący moment w tym miesiącu i tak trochę czuję ten nastrój, który miałam wtedy, i akurat trafiłam na ten filmik i tak pomyślałam, a czemu nie? Po pierwsze, zanim go jeszcze puszczę, to co nagrałam wtedy jakby na świeżo. <laughs> Tam widać, że płakałam wcześniej, no ale to nie jest tak, że ja tak się bardzo głęboko przejmuję tym wszystkim. Po prostu miałam taki dzień, wiecie, czasami krytyka po tobie, że tak powiem, spływa jak woda po kaczce, a czasami po prostu uderzy cię tam, gdzie jakbyś nie chciała, nie? Wtedy miałam akurat taki dzień i taka krytyka po prostu mnie może nie dobiła. Nie konkretne komentarze, tylko ogólnie ta otoczka. No w każdym bądź razie chciałam tylko wyjaśnić taką sytuację, że ja rozumiem, że dziś bezpieczeństwo dzieci jest najważniejsze i osoby, które naciskają na foteliki, to po prostu mają dobro dzieci na myśli i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem, ale każda sytuacja jest inna, każde warunki są inne i prawda jest taka, że jak nie byłeś, nie zrozumiesz, jak to jest. Nawet jak byłeś, to twoja sytuacja może była inna, może rzeczywiście robiłeś sobie jak se chciałeś, woziłeś w fotelikach dzieci i miałeś przestrzeni bardzo dużo i robiłeś co chciałeś. No w każdym bądź razie my braliśmy foteliki do Indii, o czym wspomnę. Używanie ich, powiem tak, my ogólnie tutaj w Anglii też do tych fotelików podchodzimy zawsze tak, że owszem, one są dobre dla dzieci, ale najważniejsze jest, żeby dziecko w tym momencie no nie płakało całą drogę, bo zestresowany kierowca to jest łatwiej o wypadek. I jak Arwi był bardzo malutki, to ja go często właśnie trzymałam w ramionach tutaj w Anglii, karmiąc go piersią w samochodzie. No jak Enaja była, to już mniej, ona tak była bardziej przyzwyczajona do fotelika od małego, ale to dlatego, że po prostu ja siedziałam z przodu, czyli też takie, wiecie, Anaja szybko też reagowała na to, że jak śpiewałam jej, to jej to pomagało. No. Więc my ogólnie mamy też taką naturę trochę, że nie jesteśmy bardzo strict z takimi przepisami, nie za bardzo tak jesteśmy rygorystyczni i no po prostu dobro dziecko jest nie tylko długotrwałe, ale również krótkofalowe i nie narażając dzieci, bo to nie jest tak, że my chcemy je narażać, czy po prostu modlimy się o wypadki i chcemy, żeby, wiecie, ale mój mąż jest bardzo ostrożnym kierowcą. Ja rozumiem, że to się ostrożni kierowcy też mają wypadki, że ktoś może uderzyć i tak dalej. I nie mam zamiaru się na ten temat kłócić. Nie mam zamiaru jakoś tam się wybielać czy coś, ale no zrozummy, że inni ludzie robią inaczej i po prostu jadąc do Indii najlepiej jest dostosowywać się do tego, co tam jest. Dlatego jak wszyscy mówią, że o to, że Indusi tak robią, to jeszcze mogę zrozumieć, bo oni są niedoinformowani, niedoedukowani, ale jak osoba z Europy tam przyjeżdża, no to powinna robić, <clears throat> że tak powiem, lepiej, bo przecież ma tą europejską wiedzę i tak dalej. Więc chciałam tylko powiedzieć, że najlepiej i najbezpieczniej według mnie jest przestrzegać tego, co robią lokalni. Bo jak robisz tak jak wszyscy, to jesteś tak samo jak wszyscy bezpieczni. Ja osobiście nie widziałam żadnego wypadku w Indiach. Nie mówię, że ich nie ma. Oczywiście, że są i tak dalej. My jeździmy po dosyć bezpiecznych drogach. Nawet pod tym moim filmikiem z dróg indyjskich było dużo komentarzy. Nie wiem, czy dokładnie pod filmikiem, czy na grupach, gdzie wstawiałam, że to są bardzo spokojne drogi jak na Indie. My to naprawdę się poruszaliśmy tylko po wiosce, że tak powiem, po farmie i do najbliższego miasta. Więc Na dłuższe drogi jednak jeździliśmy z mniejszym obłożeniem na samochód i dzieci były w fotelikach. O tym też trzeba zauważyć, czy przypięte pasami. Arwi nie miał fotelika na swój wiek w Indiach, tylko był przypięty pasami. I obecnie lubią siedzieć w swoich fotelikach, to nie jest tak, że się odzwyczaiły totalnie czy coś takiego. Dobra, trochę tak nawijam bez sensu i składu, ale no było mi bardzo wtedy przykro i nagrałam taki filmik, taką moją gadkę do kamery, trochę jak teraz. Nie wiem, czy z takim większym sensem jak teraz, ale <laughs> postanowiłam to wrzucić, bo zauważyłam jedną rzecz, że filmiki, w których mówię do kamery, mają większe powodzenie i większą, częściej lubicie je oglądać, niż jak pokazuję najpiękniejsze widoki, a gadam po prostu, że tak powiem, z przyszłości, w sensie, że głos podkładam do tego, co jest. Dlatego no taki nagrałam na żywca w Indiach, wtedy jak byłam troszeczkę, że tak powiem, znokautowana komentarzami i postanowiłam się tym podzielić. No, więc zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam totalnie. <clears throat> Zapraszam.
Nie używa się tutaj pasów, aczkolwiek już na początku mamy ze sobą fotelik. Zarówno jak z Arwim przyjechaliśmy, jak miał 2 miesiące, przywieźliśmy, jak i teraz przywieźliśmy kolejny. Mamy też wózek, jak już mówiłam przy filmiku samolotu. Czasami używamy fotelika. Często jest tak, że wyjeżdżamy w foteliku, no ale przez to, że po drodze zgarniamy różne osoby, no to fotelik ląduje z tyłu w bagażniku. Ale jest tak, że Anaja się wyrywa z tego fotelika często już po jakimś tam czasie i po prostu i tak bym ją wyciągnęła, i tak bym ją wyciągnęła, bo <laughs> nie za bardzo podążam zasadą, że dla jej bezpieczeństwa może płakać, ale żeby była bezpieczna w foteliku. W Polsce też dużo płakała w foteliku, no ale dostosowałam się tam do zasad mojej rodziny, która by nie jeździła z synem, czy z dziećmi bez fotelika i karmiłam ją na przykład jak ona siedziała w foteliku, co <laughs> nie było bardzo poręczne, prawda? Kto tak robił, ten wie. Mówimy tu o karmieniu piersią. W każdym bądź razie każdy ma wybór i każdy robi jak chce. Nie mam zamiaru się więcej na ten temat tłumaczyć. Jak Wam to przeszkadza i Was to razi, to po prostu nie oglądajcie. Też jeszcze się nasłuchałam na temat montaży i tego, że beznadziejnie nagrywam. Również polecam po prostu nie oglądać. Filmiki nagrywam naprawdę z <laughs> Musiałabym chyba kiedyś poprosić męża, żeby nagrał mnie, jak ja nagrywam, bo jeśli myślicie, że tak jak teraz sobie siedzę i nagrywam, to by było super. Rzadko tak się zdarza. <laughs> Głównie dlatego, że teraz jest tylko teściowa w domu i dzieci śpiące, więc mam chwilę. A tak to montuję, jak dzieci śpią, a raczej jak karmię na je. Albo, bo jak już zaśnie, no to są inne rzeczy do robienia. Albo spędzanie czasu z rodziną. Co jak dzieci są, że tak powiem, na chodzie, no to jednak się wszystko kręci wokół nich. To moja teściowa tłucze się z garami. <laughs> Bardzo się niesie tutaj dźwięk. Kto był w Indiach, ten wie, że no jednak głośno jest. I to nie tylko wina tego, że ludzie są głośni, czy się nie obchodzi ich nic, tylko po prostu nie ma tu dźwiękoszczelnych ścian i drzwi. Co przy takim dużym domu i marmurowych podłogach po prostu dźwięk się niesie. I echo i w ogóle. W każdym bądź razie, o czym ja tu mówiłam? A, o beznadziejnym montażu i nagrywaniu. Nagrywam z dziećmi na rękach, nie chcę ingerować w to, co robimy, zatrzymać się i po prostu nagrać. Nagrywam po drodze, tak jak widzicie na zakupach, idąc za nimi, prawda? Nie poprosiłam, żebyśmy się zatrzymali i specjalnie coś nagrałam, czy coś takiego. Pewnie, że mogłabym tak zrobić, ale po pierwsze nie jestem tak odważna w tym całym YouTube'owym życiu, żeby tak robić. Po drugie, pewnie, że mogłabym poczekać i aż dzieci podrosną i wtedy się bardziej zaangażować w tą YouTube'ową przygodę i dać siebie wszystko i w ogóle. Ale ja nie jestem jedną z tych osób, która będzie dążyła do perfekcji i nie zacznie nic robić. Wolę robić na pół gwizdka i już robić i uczyć się, że tak powiem, na bieżąco, bo Wy może myślicie, że się nic nie nauczyłam od pierwszego odcinku i może przy takich, tym bardziej, że teraz właśnie w domu mam większą swobodę nagrywania. Jestem sama, przez większość czasu z dziećmi, jak oni idą na drzemkę, to jestem sama i mogę sobie takie monologi robić. Ale jak mąż jest w domu, to nie nagrywałam, więc też to widzicie, nie tak, że mi przeszkadza czy coś, ale wolałabym spędzać czas z nim niż nagrywać do kamery, prawda? O, trochę ten filmik wyjdzie takie pożal się Boże. Nie wiem jeszcze, czy to <laughs> wrzucę, czy nie. Ale po prostu naczytałam się dzisiaj komentarzy na jednym z forum, gdzie umieściłam swój filmik i tak w nastroju jestem do... Ja się takimi rzeczami nie przejmuję. Jakbym się przejmowała, to pewnie byłoby mi dużo trudniej w życiu. Zarówno publikując cokolwiek, jak i właśnie z indyjską rodziną. Bo większość osób, która jest w takiej sytuacji jak ja, w sensie w związku mieszanym i odwiedza indyjską rodzinę, na dużo rzeczy się nie zgadza, często się irytuje i traci cierpliwość. Mi się to raczej nie zdarza, a jak się zdarzy, no to się wkurzę na 5 minut i mi przechodzi. Bo na przykład teraz teściowa <laughs> myje naczynia i wali tymi garami, a dzieci śpią. I większość osób by się wkurzyła, no bo przecież dzieci śpią, mogłaby troszeczkę ciszej to robić. Ale dzieci śpią, nie budzą się. Jakby się budziły, to może bym się irytowała, może bym się wkurzała, ale nie obchodzi ich to. Więc po co mam tracić energię na to? Takie jest moje założenie i z takim podchodzę do wszystkiego. Nie wiem, co mnie takiego irytuje. No są pewnie jakieś tam rzeczy, ale nawet jak mówię, jak się zdenerwuję i powiem, że koniec, to za chwilę mi przechodzi i zaczynam od nowa. I codziennie też od rano mam świeżą energię i jakby <laughs> 100% nowej cierpliwości do wszystkiego, co nadchodzi. Więc myślę, że moja <laughs> natura w tym pozwala mi mieć więcej cierpliwości do rodziny i do wszystkiego, co się dzieje. I taka po prostu jestem. Nie wiem, czy to było takie trochę pożal się Boże. <laughs> Ale po prostu nasłuchałam się jak tragicznie z montażem i tak dalej. No i jest. Nie powiem, że jest idealnie. Ale jakbym miała wyciąć wszystko, co nie jest idealnie, to bym nic Wam nie dała. I jednak się jakimś ludziom podobam. Mam nadzieję, że zostaniecie. Pa!
To na tyle, kochani. <laughs> Wygadałam się, wypłakałam się i automatycznie człowiekowi zawsze lepiej. Dlatego to było takie trochę dosyć terapeutyczne dla mnie, że tak powiem, działam to do kamery. Nagrałam dwa filmiki, ale chyba ten drugi wykasowałam, bo był bardziej taki Może nie agresywny, ale właśnie, że no taki bardziej chyba dosadny i chyba od razu go usunęłam, bo go nie znalazłam <laughs> już. Na razie to na tyle na dzisiaj. Jest to filmik dodatkowy, czyli nie jest, że tak powiem, w poniedziałek, środę i piątek, bo to są takie moje standardowe filmiki, a wszystko inne to jest dodatkowe, bo planuję jak najszybciej opublikować moje zaległe filmiki, żeby mogła się skupić na nagrywaniu lepszych, nowych, z rozmawianiem do kamery na żywca. Dlatego mi się wydaje, że te vlogi weekendowe, które nagrałam, bardziej Wam się podobają, bo komentuję sytuację, która się dzieje dookoła na bieżąco, a nie, że tak powiem, półrocznym <laughs> opóźnieniem. No, to tyle. Na razie, pa!